Dzień dobry, kochani, to znowu ja, Kibos Lukier! Dzisiaj widzimy się w Brawl Stars po raz pierwszy. Czekajcie, wyciszę telewizor. Zamknij się, motherfucker! Dobra, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Ogólnie kumam tę grę i znam ją, ale nie za bardzo, więc nie umiem w nią jeszcze zbyt dobrze grać, więc chodźmy. No. Witaj w Brawl Stars. A chuj cię to obchodzi, ile mam lat? Dobra, mam 12. Dobra. Let's go.
Let's do this!
Dotrzymam. Czyli zbierz wszystkie kostki mocy. Zbieram, zbieram. I co, Shelly, dalej? Dobra robota, czuję tą moc. Moja PD. Drugi człowiek przycisk słyszeliście największego wroga. Zniszcz ich wszystkich. Ciebie, motherfucker, drugi, trzeci, czwarty i no czwarty. A to pewnie tylko coś tam. Użyj teraz super z tego super aby strzelić ból poza ścianą. Więc to się celować. Dobra, boom, motherfucker. Jesteś urodzony do... Dobra.
Let's do this!
Czas na starcie! Kolejne jebane starcie, ja PD. No w sumie tak się dzieje w tej grze, ale dobra. Czemu ja mam na imię Brawler? R.
Let's go!
Dobra, tu. Ja PD. Zostaw mnie! Zostaw! No co za motherfucker, ty! Głupia ten! Nie wiem ja, jak ty się nazywasz, dobra? Ła, moja dupa. No nie bij mojego tyłka! Nie wiem, kim jest ta ruda baba.
Let's go!
Dobra. Siema! No! Kolejny! To szkielet!
Winning!
Winning, let's go winning! To chyba El Primo, prawda? El Primo. Nie, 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 ja znam tego zadymiarza, dobra? El Primo, chodź tu. Ha, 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 śmieszne brzmi. Chodź tu, skurwysynu. Ja wygrywam. No. Dobra, ja wygrałem, dobra.
Win, I win. Duży grom. Nie wiem, kim jest duży grom. Jestem Kibo Lukier. Kibo z Lukier. Era. No. A no tak, i też jest nowy ten.
Customers.
Star Park, tak.
You got this. You have a nice day.
Ja. Nie kumam tej gry, a już ją lubię. Następny cel to zdobyć Nitę. Ja chcę ulepszyć te rzeczy, odblokować Nitę, a nie. Dobra, no to wypróbujemy te nowe ulepszenie siły, ale... Zmień imię. Co się zmieni imię? Ja nie chcę zmieniać mojego Lukiera. Ale beat. Pomarańczowy. Nie jest to wybiera. O. Ja ciągle się drze, więc patrzcie tutaj. No. Ej, ej, kurwa, co jest? Aha. Dobra. O. Let's go. Wygląda to zajebiście. Dużo fajnych zadymiarzy jest.
Let's go!
Dobra. Ja pidi kolejny alkoholik. Ej, to moje, oddaj, to moje! To moje, jebane alkoholiku. No, nie strzelaj we mnie tym, ja nie chcę być najebana. To moje. To moje. Kupi El Primo, ej! Ty myślisz, że ciebie nie widzę, jesteś takim debilem. Dobra, a masz, ej! O kurwa, wielkie starcie. Gdzie jesteś? Aha, przecież zaraz strzelam do skrzynki przecież. Gdzie on jest? Ja nie.
Fly like an eagle.
A jesteś! Czemu ja nie mogę mieć innego zadymiarza? Dobra, wygram.
Nie wygrałam.
Let's go!
To coś i to coś. Odblokowany. Przynajmniej nie muszę grać tym debilem. Zadyma, starcie i trektet. Droga Star. Obecnie odblokowuję, bo nie wiem, bo co? Bo kurwa to! Nita, Nita, Vita, Brita. Te.
Así me gusta.
Jesteś Nita. Zajebiście! Ja, ale się jaram, a jeszcze dopiero nie zaczęłam grać! O ja pidzi. Zaczynam lubić, ale są dwie Nity w składzie. Mam 6000 life'a i kurde. Czuję się zajebiście, a jeszcze grać nie zaczęłam. Dopiero gram 7 minut. Siema Nita! Siema wam! Nie, to Jackie do cholery. Czemu ja w ogóle nie biję nikogo? Nita, zabierz HP mój. Ja pidi, mój klon! Dawaj! Brian! Brian, zabijesz się! Kolejna Nita tam biegnie do ciebie! Ja pidzi. Ranga trzecia, to i tak dużo nam daje. To i tak nam dużo daje, ja bynajmniej się nie wkurwiam na każdego, gdy kurwa przegrywam w gry. Nie, bo po co się kurwa ten, jak to się nazywa? Denerwować, to są tylko gry. Ale nigdy kurwa nie zrozumiałem, że smutne piosenki to smutne piosenki. Smutne piosenki mają jebany przekaz. No cześć, Nita, hej, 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 hej. Dobra. Cześć! Co wy tu robicie? Nie bój się, nie lękaj się, jestem przyjacielem. No, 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 no. Let's go, babe. Let's go, babe. Dobra. Obaj członkowie drużyny pokonani. Ja jestem sama teraz! Jest. Czemu się drzesz? No cześć, Siemonero, mój mistrz. Cześć. Dobra, my wygraliśmy, jest chyba git. Fajnie, że jest pierwsze miejsce, no i to mi się podoba.
Za darmo to jest w sklepie. Mały pakiet, średni, duży, mały, średni, duży. Jackpot, jackpot, boż. Aktualności? Nie ma nic. O. Gadżet. Nie mam przecież. No nie stać mnie. Nita idzie do ulubionych. No kurwa, Nita. Ulubionych Nita. Dobra. Nitę wolę w parze. Nie, jak ja kocham piłkę, no nożną, ale w brawlu tylko. Bo kurwa mnie inna misja interesuje, jest kurwa zajebiście. Dobra. No dwie Nity? Już trzy? Kto kurwa kopiuje mnie? Oddajcie mi piłkę. Moja piłka. Ja się zajmę tą kurwą, nie musisz ten. Oddaj piłkę. Jebany Ukrainiec. Bij. Wygraliśmy. Znaczy nie wygraliśmy po prostu. Chyba dwa gole. Oddawaj piłkę! Jebany Ukraińcu! Dawaj, dawaj, dawaj. No jebany Ukrainiec! Wygraliśmy! Ja se idę za tym, a ja gdzieś tam strzelam. Nic, że jest gwiazdą gry. Aha. Ech. Wolę już zadymę lepiej to. Mira chce mnie dodać do znajomych. Z kim ja gram? Przywitajmy się. Heja. O, odpowiesz czy nie? Odpowiedz, Mirza, Mia. Dobra. Ech, przeglądanie misji. Dobra, ja mam, na razie mam załamanie psychiczne przez tę grę, więc na razie kończę z nagrywaniem. Znaczy, nie, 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 po prostu nie nagrywam na razie Brawl Starsa, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!